Ci, którzy uchylają się od obowiązków, dostaną dodatkowe lanie. Czy wyraziłam się jasno?
Tak, Grelod.
Tak,
I jeszcze jedno. Dość mówienia o adopcji. Nikt takich nic poni nie adoptuje. Nigdy. Nikt was nie potrzebuje. Nikt was nie chce. Dlatego tu jesteście, kochanieńcy. Dlatego będziecie tu, póki nie dorośniecie i nie wyrzucą was na pastwę okropnego świata. Co wy na to?
Kochamy cię, Grelod. Dziękujemy za twą dobroć.
Tak lepiej. A teraz zmiatać. O pszczy mury, wy.
Naprawdę nie powinno cię tu być.
Nawet o tym nie myśl.
Czego chcesz? Nie masz tu czego szukać. Aretino, ten gnój. Powiedz mu, że go dorwę, a kiedy go znajdę, to dostanie lanie, które zapamięta do końca swego nędznego życia.
Mam nadzieję, że mamusia wolno zabiorą. Po odejściu Aventusa Grelod jest strasznie zła. Ktoś ukatrupił Grelod. <laughs>
Grelod nie żyje! Aventusowi się udało!
Hurra! Dobroduszna Grelod wreszcie martwa! Jesteśmy uratowani! Jupi!
Aventus naprawdę to zrobił!
Zwycięstwo
Gdy Aventus uciekał i mówił to wszystko o zabiciu Grelod, nigdy nie myślałem, że mówi na serio.
Hurra!
<laughs> Hurra! Niech żyje Mroczne Bractwo! <laughs>
Zabicie jednej osoby to często rozwiązanie wielu problemów. Pomyśl o możliwościach.
Litości!